W dzisiejszych czasach trudno sobie pozwolić na fachowców. Robienie tego samemu jest żmudne i często niebezpieczne, a potem potrzebujesz niezliczonych i drogich narzędzi.
Nigdy więcej. To, co teraz pokażemy, zrewolucjonizuje świat narzędzi, jaki znasz. Dla profesjonalistów i dla majsterkowiczów. Jedno narzędzie do wszystkich prac. Buduj, remontuj, instaluj i naprawiaj. Jedno narzędzie, za pomocą którego będziesz wiercić, wkręcać, ciąć, piłować i szlifować. Oto absolutna światowa sensacja. Hammersmith Multitool. Użyj Multitool, aby przewiercić grube deski. Jedno kliknięcie i zdejmujesz nasadkę wiertarską. Jedno kliknięcie i podłączasz piłę. Z łatwością odetniesz gwoździe. Dzięki systemowi Quick Fix narzędzie Hammersmith Multitool jest bezkonkurencyjne, wszechstronne, niezwykle zwinne i niezrównanie precyzyjne. Po naprawach wyszlifuj ściany na gładko. Szybko i łatwo zamontuj półki. Wytnij dokładne wgłębienia na okablowanie. Z łatwością odkręć stare zawiasy. Był problem? I już go nie ma. Hammersmith Multitool to jeden akumulator, jeden silnik i 1000 możliwości.
Zwykle możesz użyć jednego narzędzia tylko do jednego zadania, ale dzięki multitoolowi używam jednego narzędzia do wielu różnych zadań.
Normalerweise kann man mit einem Gerät eine Arbeit ausführen. Aber mit dem Multitool kann ich eine Vielzahl von Aufgaben mit einem Gerät erledigen.
Z multitoolem i kompletnym zestawem akcesoriów zrobię wszystko.
Mit dem Multitool und dem kompletten Zubehörset geht einfach alles. Vom Bohren, Schrauben, über Schneiden bis zum Abschleifen.
Od wiercenia i wkręcania po cięcie i szlifowanie.
Einfach klasse.
Za pomocą tego jednego narzędzia wykonuję mnóstwo różnych zadań.
Wir können mit diesem einen Gerät verschiedenste Arbeiten verrichten. Das spart uns Hunderte, wenn nicht sogar Tausende Euro.
Zaoszczędziłem sporo pieniędzy.
Warsztat bez narzędzia Hammersmith Multitool to nie warsztat. Bądź na bieżąco i dowiedz się więcej o jedynej w swoim rodzaju ofercie Pro, która zawiera kompletny 58-częściowy zestaw akcesoriów i jest dostępna, ale tylko dzisiaj, w rewelacyjnej, okazyjnej cenie. A teraz Mark Killer pokaże Ci, jak z powodzeniem wykonasz setki zadań.
Hi, bevor wir starten, muss ich noch diesen ärgerlichen Nagel loswerden, den irgendjemand wohl falsch eingeschlagen hat.
Witajcie! Zanim zaczniemy, muszę pozbyć się tego irytującego gwoździa, który najwyraźniej ktoś wbił w złe miejsce.
So geht's. <laughs> Glatt und bündig, da staunen Sie, oder?
Tak to się robi.
Das Abschneiden des Nagels ging schnell und einfach.
Zaskoczyłem cię, prawda? Odcięcie gwoździa było szybkie i łatwe dzięki nowemu narzędziu Hammersmith Multitool.
Mit dem brandneuen Hammersmith Multitool. Als nächstes möchte ich dieses dicke Holzbrett durchbohren, aber aufgepasst!
Następnie chciałbym przewiercić tę grubą drewnianą deskę. Teraz przyjrzyj się uważnie.
Mit nur einem Klick nehme ich den Sägeaufsatz ab und setze den Bohraufsatz ein.
Wystarczy jedno kliknięcie, aby zdjąć nasadkę brzeszczotu, a następnie przymocować wiertło. Gotowe! Aby uzyskać pełną moc, przełączam go na drugie ustawienie prędkości i wybieram najwyższy moment obrotowy.
Fertig! Für die volle Power schalte ich auf die zweite Geschwindigkeitsstufe und wähle auf die höchste Drehzahl. Power! Und los geht's!
Jest moc i do dzieła!
Ich gehe durch das dicke Brett wie mit einem heißen Messer durch Butter.
Przewiercam deskę i wchodzi jak nóż w masło.
Und erledigt!
Gotowe!
Als nächstes möchte ich einen alten Teppich entfernen.
Dalej chciałbym usunąć starą wykładzinę.
Das ist aber eine ganz heikle Aufgabe.
To dość delikatne zadanie.
Dafür benötige ich kein eigenes Gerät, sondern wechsle wieder ganz einfach den Aufsatz herunter, den Bohrer und nehme den Schneideaufsatz.
Nie potrzebuję do tego dodatkowego narzędzia. Wszystko, co muszę zrobić, to wymienić nasadkę. Zdejmuję wiertło, a teraz biorę przystawkę tnącą.
Den stecke ich einfach drauf.
Po prostu ją wciskam i już.
Fertig und schon bin ich wieder voll einsatzbereit.
Znów jestem gotowy do następnego zadania.
Ich arbeite jetzt mit 16.000 Schwingungen Oszillationstechnik pro Minute und sorge für volle Power bei optimaler Sicherheit dafür, dass der Teppich wegkommt.
Teraz pracuję z 16 tysiącami drgań na minutę, wykorzystując technologię oscylacji oraz pełną moc, aby usunąć wykładzinę z optymalnym bezpieczeństwem. Nie tylko odklejam materiał od podłoża, ale też z łatwością go przycinam.
Ich löse nicht nur den Teppich vom Untergrund, sondern ich kann ihn auch ganz einfach durchschneiden.
To takie proste.
Das ist einfach. So durchschneide ich den alten Teppich, löse aber auch den harten Kleber.
Przeciąłem starą wykładzinę, ale też poluzowałem utwardzony klej. Nic nie zatrzyma multitoola.
Das hält das Multitool niemals auf.
Zrobisz to łatwo, bez żadnego wysiłku.
Es geht ganz einfach und ohne jeden Kraftaufwand, denn die Maschine macht die Arbeit in Zukunft und nicht Sie.
Jak zamówisz, to narzędzie wykona całą pracę, a nie ty.
Als nächstes möchte ich diese alten Scharniere abschrauben.
Następnie chciałbym zdjąć te stare zawiasy. Wracam do nasadki wiertarskiej jednym kliknięciem i gotowe.
Zurück zum Bohraufsatz. Ein Klick. Fertig.
Teraz włączam pierwsze ustawienie prędkości i wybieram niższy moment obrotowy, abym mógł to precyzyjnie odkręcić.
Ich schalte jetzt auf die erste Geschwindigkeitsstufe und wähle eine niedrigere Drehzahl, damit ich exakt abschrauben kann.
Tak to wygląda.
Und so schaut's aus. Das Multitool verfügt über eine Doppelgetriebefunktion, der ein Abrutschen auch bei alten, verwitterten Schrauben verhindert.
Multitool posiada funkcję podwójnej przekładni, która zapobiega zsuwaniu się nawet starych i zniszczonych śrub.
Fertig.
Gotowe! Dobrze jest pracować z niezwykłą precyzją i z łatwością wykręcać śruby.
Vollkommen exakt arbeiten und die Schrauben einfach rausziehen. Für all diese Arbeiten hätte ich normalerweise dieses ganze Gerätechaos benötigt.
Normalnie potrzebowałbym takiego zestawu narzędzi i bądźmy szczerzy, wiele z nich jest dość niebezpiecznych i przy każdym użyciu istnieje ryzyko zranienia.
Und seien wir mal ehrlich, viele davon sind nicht ungefährlich und sorgen bei jedem Einsatz für Verletzungsgefahr.
Nie wspominając nawet o wszystkich pieniądzach, które musisz wydać na ten gigantyczny stos narzędzi.
Ganz zu schweigen von dem ganzen Geld, den dieser Riesenhaufen Werkzeug kostet. Das alles können Sie sofort sparen mit dem Hammersmith Multitool.
Zaoszczędzisz pieniądze dzięki Hammersmith Multitool. Jedna bateria, jeden silnik i 1000 możliwości.
Ein Akku, ein Motorblock, 1000 Möglichkeiten.
Oto rewolucja w Twoim warsztacie. Jedno narzędzie do wszystkich zadań. Buduj, remontuj, instaluj i naprawiaj. Dla profesjonalistów i dla majsterkowiczów. Tam, gdzie do tej pory potrzebowałeś niezliczonych narzędzi, Hammersmith Multitool sam się tym zajmie. Tam, gdzie do tej pory trzeba było płacić drogim fachowcom, teraz masz narzędzie Hammersmith Multitool. Jest problem i już go nie ma. Hammersmith Multitool to jeden akumulator, jeden silnik i 1000 możliwości.